Zadanie z zestawu powtórkowego do działu hydrostatyka i aerostatyka. Łodzie podwodne regulują zanurzenie dzięki zbiornikom balastowym, komorom, które mogą być wypełniane wodą lub opróżniane z wody. Wskaż poprawne uzupełnienie zdania. Więc mamy pierwszą część. Gdy łódź ma się wynurzyć, zbiorniki są napełniane wodą albo opróżniane z wody. No to jeżeli napełniamy wodą takie zbiorniki, to wtedy łódź ma większy ciężar, więc wtedy tym bardziej będzie się zanurzała na dno. Natomiast jeżeli chcemy, żeby się wynurzała, no to musimy spowodować, że siła wyporu będzie większa niż siła ciężkości, więc wtedy trzeba zmniejszyć siłę ciężkości. To wtedy siła wyporu, jeżeli zwiększy siłę ciężkości, no to łódź będzie się wynurzać. Więc jeżeli chcemy łódź wynurzyć, to powinniśmy opróżniać z wody te zbiorniki. Gdybyśmy chcieli ją zanurzyć, to byśmy napełniali wodą. Czyli tutaj poprawna będzie odpowiedź B. Dlatego też odpowiedź A odrzucamy. I druga część, aby siła wyporu była, czyli jak chcemy łódź wynurzyć, to siła wyporu musi być większa niż siła ciężkości, więc musimy dlatego tą siłę ciężkości właśnie zmniejszyć. Czyli siła wyporu ma być tutaj większa, czyli odpowiedź D odrzucamy, niż ciężar łodzi. Czyli jeszcze raz przeczytamy. Gdy łódź ma się wynurzyć, zbiorniki są opróżniane z wody, aby siła wyporu była większa niż ciężar łodzi. Teraz się wszystko zgadza.